Zadanie z 24. konkursu matematycznego imieniem profesora Marszała, etap powiatowy dla klas trzecich z roku 2008. A zadanie brzmi następująco. Rozwiąż następujące równanie. Cześć, witaj, jestem Mateusz, a teraz czas na rozwiązanie naszej zagadki. No więc cóż, jak tak patrzymy, generalnie jak mamy sumę pierwiastków, to kombinujemy coś ze wzorami skróconego mnożenia. W tym wypadku prawdopodobnie suma piątych potęg. Tylko jak zaczniemy to domnażać przez to, co nam tutaj brakuje i dzielić, to się zrobi to bardzo tasiemcowate i generalnie raczej nam to nie pomoże. Raczej nam to nie pomoże ze względu na te rozbudowane wnętrza tych pierwiastków. No a po drugiej stronie mamy jeszcze kosinusa px i to w wartości bezwzględnej w mianowniku. Więc musimy coś innego wykombinować. Zacznijmy może od założeń. Generalnie to, co jest pod pierwiastkiem piątego stopnia, może być i dodatnie, ujemne, więc to nie wprowadza żadnych ograniczeń. Jednakże mamy tutaj także pierwiastek kwadratowy. Kwadratowy, czyli drugiego stopnia. Drugiego stopnia, czyli parzystego stopnia. A zatem to, co jest pod pierwiastkiem, musi być dodatnie, ewentualnie równe 0. Stąd x minus 2 musi być większe równe od 0. Analogicznie x plus 1 większe równe od 0. No i mamy także dzielenie, a jak wiemy, nie wolno dzielić przez 0. A zatem ta wartość bezwzględna nie może być równa 0. Co za tym idzie, zawartość tej wartości bezwzględnej nie może być zerem. I to są wszystkie trzy wymagania, jakie muszą być tutaj spełnione. Bez tych wymagań to równanie nie miałoby sensu. No zobaczmy, więc z pierwszego co nam wynika? Wynika nam, że x musi być większy równy od 2, z drugiego wynika, że x musi być większy równy od minus 1, a z trzeciego warunku, no musimy się zastanowić, skoro kosinus ma być różny od zera, to najpierw zastanówmy się, kiedy jest równy 0 przekornie. No więc kosinus jest równy 0 wtedy, kiedy jego argument, argument w tym wypadku px, jest równy pi drugich plus, to jest 0, czyli kp, pi drugich plus kp. I k jest dowolną liczbą całkowitą, jakąkolwiek. Tak, wtedy będzie równe 0, ale my właśnie chcemy, żeby nie było, czyli różne. Ok, no to cóż, możemy, zobaczmy, wszędzie jest pi. Możemy podzielić to równanie przez pi.
Pi nie jest zerem, więc jak najbardziej można, bo przez 0 nie można dzielić. Więc to nas prowadzi do tego, że x jest różny od 1 drugiej plus k. No i k oczywiście dowolna liczba całkowita. Ten drugi warunek w zasadzie jest zawarty w pierwszym, no bo jeżeli x ma być większy od 2, to także tym bardziej jest większy od minus 1, czy tam bądź równy. A zatem x ma być większy równy od 2 i nie taki, że to jest 1 druga plus jakaś liczba całkowita. Zapiszmy zatem dziedzina, no to by był x należący od 2 z 2 włącznie do, no w nieskończoność generalnie, z wykluczeniem tylko tych szczególnych wartości, argumentów. Mianowicie 1 druga plus k. No i k jest jakąkolwiek liczbą całkowitą. Taka byłaby nasza dziedzina. No dobrze, to akurat było proste i dosyć mechaniczne, standardowa czynność. Przejdźmy do sedna, do tych pierwiastków. Weźmy zawartość pierwszego pierwiastka i przyjrzyjmy się jej. Czyli mamy tak, 2, w nawiasie 1 plus pierwiastek z x minus 2, zamykamy nawias, odjąć x. I co my z tym możemy tutaj zrobić? No możemy przemnożyć, czyli mamy 2 plus 2 pierwiastki, x minus 2 odjąć x. I co widzimy? No widzimy, że x jest i w pierwiastku, i poza pierwiastkiem. I poza pierwiastkiem. Czy to można w jakiś wzór skróconego mnożenia rozwinąć? No tak średnio. No raczej to nie będzie do piątej potęgi, więc średnio. Ale tu mamy x minus 2 pod tym pierwiastkiem. Tu jest minus x. Może dałoby się zrobić, żeby było x minus 2. No ale żeby było x minus 2, tu jest minus x, czyli zróbmy najpierw minus przed nawias i zobaczymy, czy coś z tym wykombinujemy dalej. Czyli mamy tak, minus 2, odjąć 2 pierwiastek z x minus 2, no i dodać x w tym wypadku już. Zgadza się? Zgadza się. Dobra. No to napiszmy tak, minus x odjąć 2, x odjąć 2, no i odjąć 2 pierwiastek z x minus 2. Zobaczmy, że to i to jest takie samo. Czyli przypomina to wzór skróconego mnożenia. Brakuje nam, to by było tym minus 2ab, to byłoby a kwadrat, a tu by było minus 2ab, czyli b byłoby 1, ale nie mamy tej jedynki. Nie mamy jedynki.
No to sobie dopiszmy. Plus 1 i minus 1. Wówczas możemy napisać minus i teraz będzie tak. Pierwiastek z x minus 2 odjąć 1 do kwadratu. Zobaczmy. Jak weźmiemy pierwszy do kwadratu, to dostaniemy to. To pomnożone z tym razy 2 da nam to. No i jedynka do kwadratu da nam to. Zostanie nam minus 1. Czyli mamy do tego jeszcze minus 1. W tej oto postaci. Dobrze, a zatem mamy de facto 1 odjąć nawias do kwadratu. Pierwiastek z x odjąć 2 odjąć 1 do kwadratu. Dobrze? Dobrze. No to cóż, mamy tam kwadrat. No to zauważmy, że kwadrat jest zawsze większy od lub równy 0. Czyli jeżeli przemnożymy przez minus 1 tą nierówność, no to uzyskamy, że minus ten nawias, tak, jest mniejszy równy od 0. No, <laughs> oczywista rzecz. No dobra, to teraz zróbmy tak. Dodajmy z jednej i z lewej i z prawej strony 1. Można tak zrobić jak najbardziej. Czyli to jest równoważne. To jest równoważne, że 1 odjąć ten nawias do kwadratu jest mniejsze równe od 1. Jest mniejsze równe od 1. A to przecież jest to. A to przecież było cały czas równe temu, co jest w tu. A zatem pokazaliśmy, że zawartość tego pierwszego pierwiastka, argument jego, jest mniejszy, ewentualnie równy 1. Jest mniejszy, równy 1. No dobra, spójrzmy na drugi pierwiastek. Tu jest tak, 4, 4, x plus 1, odjąć 1, odjąć x. Co o tym można rzec? No spróbujmy zastosować ten sam manewr. Czyli tak, 4 pierwiastki z x plus 1 plus 1, odjąć 4, odjąć x. No chcielibyśmy mieć x plus 1.
Więc wyciągnijmy minus przed nawias i będzie wówczas tak. X dodać 4, odjąć 4 pierwiastki z x plus 1. Zgadza się? No zgadza się. Co następnie? No tu jest x plus 4, a chcemy mieć x plus 1. Chcemy mieć x plus 1. Czyli napiszmy, że to jest minus x plus 1. Możemy dać pomocniczo nawias, choć jest on zbędny. Minus 4 pierwiastek z x plus 1. No to w podobny sposób, jeżeli to chcemy, żeby było, właściwie z minusem powinien pokazać. Chcemy, żeby to było minus 2ab, a to jest a kwadrat, no to wtedy b musi być dwójeczką. Dwójeczką, czyli dwójeczka do kwadratu to jest czwóreczka. To jest czwóreczka. A tu było tylko 4, a tu mamy 1 i 4, czyli razem 5. Czyli 1 musimy zabrać. Dobrze. No i teraz zgadza się z tym, co wcześniej, no bo jedynki by się skróciły i wyszłoby na to samo, co wcześniej. Zwijamy we wzór, czyli mamy minus pierwiastek z x plus 1 odjąć 2 do kwadratu. No i odjąć 1. Sprawdźmy sobie to. To do kwadratu tamto, minus 4 tak i plus 4 zgadza się. A zatem wychodzi nam z tego 1 odjąć nawias, który jest do kwadratu. Dobra, no i w podobny sposób, analogicznie, mówimy tak, że pierwiastek z x plus 1 odjąć 2 do kwadratu jest większy równy od 0. Co za tym idzie? No, przemnażając przez minus 1 będzie mniejszy lub równy 0 i następnie dodamy sobie 1. Czyli byłoby 1 odjąć, to jest równoważne, 1 odjąć nawias, x dodać 1, odjąć 2. I to tutaj do kwadratu jest mniejsze równe od jedynki. Dokładnie. A to to jest przecież to. A to to jest to, czyli zawartość pierwiastka. A zatem pokazaliśmy, że ten drugi pierwiastek, jego zawartość, jego argument także jest mniejszy, ewentualnie równy 1. Co za tym idzie, suma tych dwóch pierwiastków jest mniejsza lub równa 2. 2. Mniejsza lub równa od 2. No dobrze, to popatrzmy na drugą stronę. Mamy tam cosinus px. Cosinus px No cóż, należy wartości bezwzględnej należy do przedziału od minus 1 do 1. Przepraszam, sam kosinus od minus 1 do 1, a w wartości bezwzględnej od 0 do 1. Od 0 do 1. Przy czym powiedzieliśmy sobie, że zerem nie może być. Tak. I kosinus px nie jest zerem. W związku z czym w istocie ta wartość bezwzględna z tym kosinusem px należy od 0 bez zera do 1 włącznie z 1. Czyli kosinus px, zwykła ta, należy od 0 bez zera do jedynki włącznie z jedynką. Włącznie z jedynką. No dobra. A zatem odwrotność. Tak, z tego wynika, że odwrotność 1 przez kosinus px no, należeć będzie co? No, jeżeli to jest bliskie zeru, to odwrotność tego dodatnie, no, będzie coraz bliżej nieskończoności. A coraz bardziej odchodzić w nieskończoność. A gdy jedynka, no to odwrotność jedynki to będzie 1. A zatem to będzie należeć od jedynki włącznie z jedynką w nieskończoność. No dobra. No a my mamy tam 2. No to stąd dalej wynika, że 2 przez wartość bezwzględna z kosinusa px należy do przedziału od 2 do w nieskończoność. A zatem co się okazało? Z lewej strony tego równania mamy coś, co na pewno jest mniejsze lub równe od 2. Takie może przyjmować wartości dla różnych x'ów. Mniejsze lub równe od 2. Z prawej strony natomiast mamy, że to równanie dla różnych x'ów może przyjmować wartości większe lub równe 2. A zatem skoro z lewej strony mamy wartości mniejsze lub równe od 2, a z prawej strony mamy wartości większe lub równe od 2, no to jedyna możliwość, żeby to równanie miało jakiekolwiek rozwiązanie, jest wtedy, kiedy lewa i prawa strona są sobie równe i są równe 2. Czyli teraz tak, na bazie tego, tego i tego wynika, że jedyna możliwość jest taka, jedyne rozwiązanie Istnieje, może istnieje duże słowo, może być, może wystąpić, gdy lewa strona jest równa 2 i prawa strona jest równa 2. No dobrze, ale lewa strona składa się z sumy, gdzie pierwszy składnik tej sumy ma wartości mniejsze lub równe od 1. Mówiliśmy o wnętrzu, ale po spierwiastkowaniu pierwiastkiem piątego stopnia to również mniejsze lub równe od 1. I podobnie tu mamy pierwiastek piątego stopnia równego 1. Więc to, że lewa strona jest równa 2, implikuje nam to, pociąga, czy też wynika z tego, że ta zawartość tych pierwiastków musi być równa 1. Może napiszmy z tym pierwiastkiem na początek, czyli 2, 1 plus, tam był pierwiastek z x minus 4, zdaje się. I odjąć chyba x. Zaraz zobaczymy jeszcze raz. Tak, x odjąć 2 miało być. X odjąć 2. 1 plus pierwiastek z x minus 2. Odjąć x. Pod pierwiastkiem. I jednocześnie pierwiastek piątego stopnia, ten drugi, także musi być równy 1. Nie lub, ale jednocześnie. 4, i tam było x, zdaje się. Pierwiastek z x plus 1 odjąć 1. Pierwiastek z x plus 1 odjąć 1. I odjąć x, zdaje się. Sprawdźmy. Pierwiastek z x plus 1 odjąć 1 i odjąć x. Tak. Także musi być równy 1. No to stąd wynika, że zawartość jednego pierwiastka i drugiego musi być równe 1, czyli 2, 2. Która forma jest wygodniejsza? Ta tutaj czy ta tu? Czy to tu? Bo ja wiem. W sumie to chyba obojętne. Nie, chyba tamta będzie lepsza. Czyli tak, to zawartość, ona jest równa czemuś takiemu. Czyli to 1 minus 1 minus pierwiastek x odjąć 2, x odjąć 2 minus 1 do kwadratu. O tak. Tak.
No i to ma być równe 1. I równocześnie to też. Czyli tutaj było co? Tu było tak, 1 odjąć w nawiasie pierwiastek x plus 1 odjąć 2 do kwadratu. Dobra. I to ma być równe 1. Oczywiście no to dalej implikuje, tak? Czy wręcz nawet jest równoważne. No dobra, idziemy dalej. No to cóż. Tu mamy jedynkę, tu mamy jedynkę, jedynki się wybiją. Jedynki się wybiją, w związku z czym mamy, że minus kwadrat ma być równy 0. A skoro tak, no to znaczy, że zawartość musi być równa 0, czyli że pierwiastek z x odjąć 2 odjąć 1 jest równy 0. Dokładnie. Co za tym idzie, pierwiastek z x minus 2 ma być równy 1. Jak dobrze wiemy, to oznacza, że x minus 2 musi być równe 1. Musi być równe 1. A co za tym idzie, x musi być równy 3. I tu podobna historia. Jedynki się wybiją. Zawartość musi być w takim razie zerem, no bo 0 do kwadratu da nam 0, czyli minus 0 równa się 0, czyli pierwiastek z x plus 1 odjąć 2 jest równy 0. Co za tym idzie, x plus 1 pod pierwiastkiem jest równe 2. No więc w takim razie x plus 1 musi być równe 4, czyli x jest równe 3. A zatem tu jest x równy 3 i jednocześnie x równy 3, czyli jak najbardziej ok. I to jest jedyna możliwość. No to teraz wystarczy sprawdzić, czy prawa strona dla x równego 3 także daje po prawej stronie 2. No to policzmy. Sprawdźmy. No bo jeżeli nie 3, no to już każde inne jest złe, bo to już nam pokazało. A 3 swoją drogą znajduje się jak najbardziej w dziedzinie. Jest większy od 2, nie jest w tej postaci, więc jak najbardziej ok. No dobra, więc sprawdźmy, czy sprawdźmy wartość prawej strony równania dla x równego 3. No dobra, czyli tak, 2 przez cosinus Px i za x wstawiamy 3. Co nam z tego wyjdzie? No cóż, kosinus tu mamy 2, a kosinus dla 3pi to jest to samo, co kosinus dla pi. No bo okres jest 2pi przecież kosinusa. A kosinus dla pi jest równy minus 1. Tu oczywiście wartość bezwzględna, tak? Minus 1 wartości bezwzględnej. A zatem wynik wychodzi 2. A zatem zgadza się. Więc jedyne rozwiązanie równania to x równy 3. I mamy koniec tego zadania.